Witajcie kochani, witajcie, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, czytam, czytam, czytam tyle razy i oczom własnym nie wierzę czasami. List do Judy. Zobaczcie. Czego tu najlepiej zacząć czytać? Chyba od wersu zaczniemy czytać 15. Od połowy 16. Oto przyszedł Pan z tysiącami swoich świętych, aby dokonać sądu nad wszystkimi i ukarać wszystkich bezbożników za wszystkie ich bezbożne uczynki, których się dopuścili, i za wszystkie bezecne słowa, jakie wypowiedzieli przeciwko niemu bezbożni grzesznicy. I to mogą być ludzie wierzący też, pamiętajcie. Jak najbardziej to są też i ludzie wierzący. Zaraz zobaczycie, patrzcie się, co się dzieje. Są to ludzie biadający nad swoim losem. Widzisz, dobry człowieku? Okazuje się, że jesteś złym człowiekiem, jeśli biadasz nad swoim losem, jeśli nie rozumiesz, że jesteś błogosławiony w Chrystusie. <clears throat> Czasy ostateczne, kochani. <clears throat> Dzisiaj nagle w bardzo szybkim tempie świat dał nam, <clears throat> świat, pamiętajcie, świat, nie Bóg. Bóg dał nam i różnego rodzaju żywność, która głaszcze nasze podniebienia. Potem się narzekało, że o, jeszcze nie, i tamten ma to, a ja nie mam tego, co to za błogosławieństwo, tak? On to jadł. Ja tego nawet nie mogłem spróbować i biadasz nad takimi głupotami, nad swoim losem. Ktoś ma najnowszą wersję iPhone'a, a ja mam najstarszą, jeszcze nie mam pieniędzy, nie stać mnie. Rozumiecie? Biadasz nad swoim losem. <clears throat> A może być i bogaty, może biadać nad swoim losem, bo ci cały czas mało. Bo znudził ci się Mercedes z rocznik 2020 i już musisz mieć 2021. Biadasz nad swoim losem. <clears throat> Kierujący się swoimi pożądliwościami właśnie. Właśnie biadasz nad swoim losem poprzez pożądliwości swoje. Poprzez to, czego nie masz. Amen, alleluja.
Usta ich głoszą wyniosłe słowa, a dla korzyści schlebiają ludziom. Wylecz. I to tu możecie sobie przeczytać Mateusza 24:12. Wylecz, umiłowani, przypomnijcie sobie słowa, może nie wylecz, lecz wy. <laughs> Dysleksja. Wylecz, wylecz się. <laughs> Lecz wy, umiłowani, przypomnijcie sobie słowa wypowiedziane przez apostołów Pana naszego Jezusa Chrystusa, gdy mawiali do was: w czasach ostatecznych wystąpią szydercy, postępujący według swoich bezbożnych pożądliwości. Zawsze, kochani, pamiętajcie, że Bóg nas, was kocha. Inaczej by nie posłał Syna na śmierć. I że dobre dary to są dary Ducha Świętego, a nie M4 czy willa z Mercedesem i Porsche bez dachu. To są ci, którzy wywołują rozłamy zmysłowi, ci, którzy właśnie się posługują ciałem, nie mający ducha. I tu, kochani, po raz kolejny Mateusz 24:12. Więc patrzmy do tego Mateusza 24:12. I wówczas wielu się zgorszy. Właśnie wtedy będą was, jeszcze trzeba wcześniej czytać. Będą was wydawać na udrękę, zabijać was będą. Wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. I wówczas wielu się zgorszy. Wzajem wydawać się będą i wzajem nienawidzieć. I powstanie wielu fałszywych proroków, zwiodą bowiem wielu. I teraz właśnie ten werset. I ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. Ludzie będą szukać Rzekomej miłości Boga w błogosławieństwach finansowych, materialnych. Skoncentrują się na nim, na tym i powiedzą zaraz, to po co ten Jezus przyszedł, żeby mi było lepiej, ja mam mieć pokój, ja mam, błogosławi mi rzekomo, dlaczego On błogosławi tamtemu, a mi nie, to coś nie pasuje, dlaczego bezbożnik ma pieniądze, rozumiecie, a ja nie mam. No. I właśnie, kochani, to już są te czasy. My już w tych czasach żyjemy. Doszło do zgorszeń właśnie, to są zgorszenia. Tu nie chodzi o zgorszenia, o jakąś pornografię, o jakieś zgorszenia seksualne. Tu chodzi o to, że będzie serwowana właśnie i już jest serwowana Ewangelia rozkoszy i prosperacji, bogactwa, a kto nie ma, to temu widocznie Bóg nie jest godzien, widocznie coś źle robi. Coś źle robi, widzicie? Tak jakby to z nas miało wyjść. Gdzie Jezus powiedział, beze mnie nic nie zrobicie. A nasza sprawiedliwość jest Jego sprawiedliwością. Jesteśmy w Nim usprawiedliwieni. I naszym błogosławieństwem jest On na krzyżu, jest On zmartwychwstały, jest On, który mówi na krzyżu, który na krzyżu Jego krew mówi lepsze rzeczy niż <clears throat> o nas, niż krew Abla, który przeklął ziemię właśnie i Kain nie mógł uprawiać więcej ziemi, a Jezusa krew mówi: Ojcze, wybacz im, wybacz mi, Ojcze, bo ja nie wiedziałem, co ja czynię. Kochani, a i teraz co trzeba robić? Trzeba stać zawsze na tej warcie. I wy, umiłowani, budujcie samych siebie w oparciu o najświętszą wiarę. Módlcie się w Duchu Świętym, czyli módlcie się w językach. Paweł o tym pisał, że modlisz się w językach, to podnosisz swojego ducha. Ponieważ ty nie wiesz, o co się modlić, my najczęściej nie wiemy, o co się modlić i wtedy duch z dużej litery, Duch Święty, nie w naszym duchu, ponieważ Jezus powiedział, błogosławieni ubodzy w duchu, z małej litery, ci, których, innymi słowy, którzy chcą się nauczyć, którzy chcą zrozumieć. Błogosławieni, którzy są biedni w duchu, w swoim własnym ludzkim duchu, że nie chcą go, chcą Ducha Świętego.
Kochani, to nie jest to, jak niektórzy uważają, modlenie się po prostu w duchu, że zamykasz oczy, jesteś sam i się po cichu modlisz do Boga. Ja nie krytykuję tego, jak najbardziej to jest też potrzebne nam. Tylko Paweł napisał, że my często nie wiemy, o co się modlić, albo nawet słów nam brakuje. Dlatego z tym, z pomocą przychodzi Duch Święty. I to, czego nie możemy wypowiedzieć, czytamy, te nasze westchnienia, których my nie możemy wypowiedzieć, coś chcemy powiedzieć, ale brakuje nam słów. I nie dlatego, że nie ma tych słów w słownictwie, tylko nie wiem, czy wy macie czasami. No nie jesteśmy w stanie czegoś opisać, czegoś zrobić naszymi ustami. Tylko oni, gdy ja właśnie byłem, gdy nade mnie, gdy ja dostałem Ducha Świętego i miałem różnego rodzaju doznania, ja nie jestem wielu z nich opisać moimi słowami wam. To jest właśnie to. Dlatego czytamy. Paweł powiedział w jednym z listów, to, czego ucho tam nie słyszało i czego oko nie widziało. I następnie on podaje, ale mamy to objawione, ale Chrystus objawił nam to poprzez Ducha. Ale wciąż nie możemy tego wyrazić swoim językiem. Nie wyrazimy tego z naszym 2,0 mózgu. Tak więc modląc się w Duchu Świętym, zachowujcie siebie samych w miłości Bożej. Pamiętajcie, że Bóg was kocha, obojętnie jak wygląda dookoła zamaracha, Bóg was kocha. Bóg mnie kocha. Nie patrzcie na to, co się dzieje, że my będziemy dotknięci tymi samymi rzeczami, jakimi będzie dotknięta reszta świata. To nie może tak, my nie możemy w to popaść. To samo nas może dotknąć, a my w tym czasie mamy chwalić Boga. Mało tego, my w tym czasie mamy widzieć wciąż potrzebę kogoś bardziej niż potrzebę swoją. Tak jak Jezus na krzyżu widział potrzebę naszą, potrzebę Boga, widział nas jako zbłądzony, jako błądzące owce, bezpańskie owce.
I zstąpił z nieba, przyjął ciało ludzkie do końca już swojego życia, czyli przez wieki i do końca życia, przepraszam. Poprzez wieczność On już będzie człowiekiem. Tak jest, On się dla nas wyrzekł. Patrzył się na nas. Miał nas w sercu, nasze problemy, żeby zapobiec im. I skoro mamy Jego ducha, to my widzimy problemy innych ludzi ponad nasze. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.